Siedzi? Te. Gdzie jest uśmiech? Pokaż pierwszy uśmiech. Ślicznie.
Siedź.
Sum. Sum, bo sandacz inaczej się zachowuje.
No
Pięknie. Bardzo ładnie. O, pięknie, pięknie, pięknie. Ja zaraz stąd spadnę.
pół metra będzie miał.
No i dobrze, dobry początek. <laughs>
Ale wędeczka jest prześliczna.
Wędeczka to jest dzieło sztuki.
Jest no ja pierdyk.
Mało kto wie, jak dobra jest ta wędka. Ale ładnie wygięty kijek.
No śliczna.
Dobry początek.
Ale tak jak mówiłeś, pierdolnięcie ma.
No. O, już się pojawił na chwilę. Pokaż, pokaż.
Ten jest ładny.
Większy jest?
Większy.
Pięknie. Posuń się jak najbardziej na dziób. Żebyś się wysunął na dziób.
Ten jest ładny.
O, to świetnie. Świetnie pracuje wędka. O, ja mam teraz dobre ujęcie na ciebie i na wędkę. Pięknie.
15 godzin w samochodzie się opłacało.
Ile? 15 godzin w samochodzie?
15 godzin w samochodzie.
Zajebiście. Ale wiesz, jak ktoś umie łowić, ładniejszy. Wow, ho, ho! Ej! Uważaj, lekkie popuszczenie, żebyś się... Popuść mu lekko. Ciup, ciup, mu... O, okej. Super. Ty, ten już ładniejszy. <laughs> Ty, co to jest? Koncert życzeń! Pokaż go tutaj, pokaż. O, ładnie. Pod łódkę chce iść? Nie na mistrza? Ej, pokaż się, pokaż się, to pokaż. O, ty. Piękności, ty. Jak to jest, że w ciągu pół godziny dwa filmy nagrywam i dwa sumy mi łapiesz, ty? Dobra, poczekaj.
Mamy. Jest. Jest. Musisz mu coś powiedzieć. Wiesz, co musisz mu powiedzieć?
Tak, przyprowadź pradziadka.
Tak, prapradziadka ma przyprowadzić. Dobra.
Wystarczy dziad.
No. Ładna, piękna woda jest dzisiaj. Dobrze zaczęliśmy. W pół godziny dwa sumiki. Ładnie jest. Poczekaj. Robimy. O, chcecie ugryźć?
Tak, ty.
Tak? No to dobrze, to znaczy, że będzie żywy. Odsapnął? Pięknie. Jak się czyta twój nick? Skrohet!
Klucz.
Scrooge! A ja Skrohet czytałem, Scrooge. Dobra. Dobra, wypuszczamy go. Buenos dias, amigos. Co? Idzie, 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 idzie. Podpłynie pod łódkę. On się schowa, żeby odpocząć pod łódkę, nie? Dobra, niech chce pod łódką siedzi, niech się schowa, nie? On odpłynie. Poczekaj. Z drugiej...
Dzięki komu?
Brawo, brawo, Scrooge! Radek alias Scrooge. O tak, okej.
Dzięki Arturowi.
Gratulujemy.
Dzięki Arturowi. Kamerę na siebie.
Okej. Dobra. Radek, pokaż się tutaj, no właśnie. Pokaż, jaką masz ładną buzię. Nie twoją, jego. <laughs> Dobra, niech idzie. Weź go pogoń trochę.
O, odżyje.
On żyje, on żyje. On musi się schować, on musi się schować i ten.
I odpoczną.
O, już odpłynął.
Pięknej formie, pięknej.
Okej. Okej. Pięknie. Gratulacje, Radek. Scrooge. Co ja mówię? Nie, nie Radek, Scrooge. Gratuluję. Poczekaj, nie widać w kamerze rękę. O, tak właśnie, tu jest.
Czekaj, czekaj.
Wiecie, o.
Dzięki.
<laughs> Dobra, starczy.